Więcej by się przydało?
No wystarcza, panie, co mi...
Bo większość narzeka, tam z dwie osoby może mniej, a większość narzeka, że za małe te emerytury.
A to niech narzekają.
Jak ktoś ma dwa tysiące, na przykład za dwa trzy tysiące da się przeżyć?
Nam wystarcza.
Jak się robiło tylko dwadzieścia lat, to się ma taką emeryturę.
Oczywiście, że się da. Albo jak się nie robiło wcale.
Czy jak ktoś ma małą emeryturę, znaczy mało lat pracy,
No, jak ktoś sobie wypracuje emeryturę, to i ma pieniądze jak.
no bo jak ktoś pracował dwadzieścia lat, a ktoś czterdzieści, no to jest różnica, tak?
No, no oczywiście, że jest.
Czy ktoś pracował dwadzieścia lat, to nie może, nie może narzekać.
No, no, no to... No ale... No oczywiście, że tak.
pięćdziesiąt lat pracy.
Dzień dobry, czy cieszy się pani, że czternasta emerytura we wrześniu? Czy, czy za mało to jest, czy coś więcej by się przydało zamiast tej czternastki?
No pewnie, że zawsze więcej by się przydało.
Wiadomo, pani już dostanie, bo okrojona ma być podobno. Ta czternastka. O, że okrojona ma być, cieszy się.
<laughs> Okrojone.
Tak, słyszała pani o tym, czy...
A kto się cieszy z tego, jak, jak, jak mu zabierają pieniądze?
A jak się pani żyje teraz na emeryturze? Wystarczy na wszystko, jak to wygląda?
No, a, to, to jak każdy.
Czy jak każdy zadowolony tutaj?
Tak. <laughs>
A panu jak się żyje? Nie, tak szczerze, teraz wystarczy na wszystko, czy... Dzień dobry, mogę pytanie? O emeryturach dzisiaj nagrywam. Czy czternasta emerytura pani pomoże coś? Bo wrzesień się zbliża, ma być czternastka, czy będzie okrojona u pani? Jak to wygląda ta czternastka?
O, ciężko będzie.
Ciężko będzie.
Ciężko, nie jest lekko.
Wiadomo ile?
Pół się wydaje na leki.
Nie jest lekko. Miały być darmowe leki. Gdzie to wszystko jest?
O, które?
Które?
Te, co miałam po dwa złote, to te, te co miałam po dwa złote, a te, co są je droższe, to jeszcze zdrożały.
Właśnie. A te, a te droższe? Zdrożały jeszcze? Zdrożały jeszcze? Zdrożały. Na co najwięcej idzie u pani? Czynsz, rachunki, leki?
No, przekłada.
tysiąc osiemset czterdzieści złotych, dokładnie.
Nie pani Ile powinna być, żeby pani...
Emerytura moja. Chociaż te dwa tysiące, żeby było, nie? Czy dwa?
Pani nie chce dziesięciu, pięciu, tylko chociaż te dwa, żeby...
A kto to wyda? Komu?
No bo większość ma taką emeryturę jak pani właśnie. Zadowolona pani ze swojej emerytury, jak to wygląda? Ile jest chociaż trzy tysiące?
Tak. Ile?
Jest chociaż te trzy tysiące?
Coś pan do... Za,
Ile, ile pani ma? Niech pani powie szczerze.
tysiąc osiemset.
Pani żyje za tysiąc osiemset?
tysiąc osiemset czterdzieści złotych, dokładnie.
Nie pani uważa, jak to, jak to jest możliwe, że taka mała?
Pano trzydzieści sześć.
Ile lat pracy było w takim razie? To powinno być drugie tyle chyba.
Nie, no, tysiąc osiemset czterdzieści, jak tak.
Co się stało? Może składki za małe?
To jest emerytura moja.
Ile powinna być, żeby pani była zadowolona? Ile powinno być za tyle lat?
Oj, ile ja mam lat?
Nie, ile powinno być? Za tyle lat, ile powinno być tej emerytury, żeby pani była zadowolona?
Wie pan, każdy, ja wiem, chociaż te dwa tysiące, żeby było, nie? Czy dwa?
Pani nie chce dziesięciu, pięciu, tylko chociaż te dwa, żeby...
A kto to wyda? Komu?
No bo większość ma taką emeryturę jak pani właśnie, po dwa trzy tysiące.
A nie. <clears throat>
Na, na czym da się oszczędzać?
Tak, trzeba oszczędzać, <clears throat> proszę pana, na, na leki codziennie, co miesiąc trzeba wydać czterysta złotych, bo leki, proszę pana, są te darmowe, co jest, kosztuje pięć złotych.
Na czym? Nie, nie pani, na czym? No miało być darmowe. Nie ma darmowych? Właśnie, a te drogie?
<clears throat> A te drogie idą na miesiąc czasu i wszystko na sto procent.
A lekarz? Da się dostać do lekarza na, na, na służbę zdrowia?
Ale lekarz mówi, że nic na to nie poradzi.
Nie, ale do lekarza. Na wizytę da się dostać teraz za darmo, czy, czy trzeba płacić?
Nie, do, do swojego to tak, ale do specjalisty pół roku, rok.
Specjalisty. I czeka pani pół roku?
Tak.
Cztery dni.
Chleba to wie pan, jem już mało, już wszystko sobie człowiek.